Dobry wieczór, dobry wieczór. Widzę, że temat jedzenia sprzedawanego przy cmentarzach w całej Polsce rozgrzał Państwa do czerwoności. Bardzo dużo komentarzy. O, właśnie już mój asystent czworonożny też melduje się na posterunku. Ja nie wiem, ale on ma jakieś takie naprawdę ciągoty ku kamerze, bo już, już jest obecny mój pies Brownie. Ale wracamy do cmentarnego jedzenia. Otóż rzeczywiście bardzo dużo podzielonych opinii na Facebooku, na stronie Wiem co jem. Mnóstwo no, takich komentarzy bardzo różnych, bardzo skrajnych. Tak, oczywiście, przecież człowiek głodny, uchetany na tym cmentarzu z jednego na drugi, często w zimie, chociaż w tym roku pogoda nas naprawdę rozpieściła, no musi jednak coś zjeść. Niektórzy nie, no absolutnie nie, nigdy nie widziałem, żeby ktokolwiek w moim regionie, w którym mieszkam, sprzedawał cokolwiek przy cmentarzu, inni wręcz przeciwnie, a u nas sprzedaje się nawet kebaby i kiełbaski, ale chodziło mi też o takie jedzenie typowe, które od wielu, wielu lat pojawia się na cmentarzach czy przy cmentarzach. I ja muszę powiedzieć, że pochodzę z Warszawy i okazuje się, że w Warszawie bez obwarzanków, troszeczkę innych niż te krakowskie, takich malutkich kółeczek z mąki pszennej wypiekanych, najprostszych, zawiązanych na sznureczku i tak zwanej pańskiej skórki, która kiedyś była nazywana panieńską skórką, czyli najprostszych cukierków sporządzonych z cukru, odrobiny barwnika czy sztucznego aromatu, no to w zasadzie ja nie pamiętam, żeby święto zmarłych, zwłaszcza dla dzieci, można było uznać za zaliczone. Ciekawa jestem, jak to w Państwa regionach, jak to jest, bo też mieszkacie Państwo w różnych krajach, czy rzeczywiście ten aspekt no, lekko kulinarny pojawia się także podczas wizyt na grobach, chociaż wiem, że ta polska tradycja Wszystkich Świętych nie jest kultywowana oczywiście na całym świecie. Pamiętam, jak mieszkaliśmy w Kanadzie czy w Stanach z rodziną, to rzeczywiście tego pierwszego listopada czy w okolicach pierwszego listopada na grobach czy na cmentarzach nie było absolutnie nikogo. Więc proszę dać znać, jak to jest u Państwa w regionalnie, jak obchodzi się to święto i jak to jest z tymi kulinariami. Wspomniałam o pańskiej skórce, czyli takim bardzo słodkim cukierku, dosyć mdłym, który zakleja dzieci natychmiast po wejściu na cmentarz. Pani Patrycja pisze, ja jestem w szoku, bo u nas nie ma czegoś takiego, województwo mazowieckie. No właśnie, a Warszawa tak, tak w samym centrum tego Mazowieckiego. Ja pamiętam, a urodziłam się w roku siedemdziesiątym drugim, że ta pańska skórka była zawsze i cały rok po prostu na nią czekałam. Też dlatego, że pierwszego listopada, pamiętacie Państwo, to był ten moment, kiedy wyciągało się już ciepłe, zimowe i buty, więc mama czy tata wyciągali moje relaksy, jakieś kożuchy, jakieś najróżniejsze futra. To był ten moment, kiedy było rzeczywiście bardzo zimno. Na cmentarze jeździło się komunikacją miejską, trzeba było stać na przystankach, nie zawsze ten autobus przyjechał, a jak przyjechał, to czasem był przeładowany, więc człowiek marzł i taka pańska skórka, zwłaszcza dla dzieci, którym natychmiast, które natychmiast, jak wiadomo, jak tylko wsiądą do jakiegokolwiek środka komunikacji, natychmiast są głodne i natychmiast muszą do toalety. To taka pańska skórka była rzeczywiście czymś, co dawało chociaż odrobinę siły i zaklejało mordkę na tyle, żeby można było przejść przez ten cmentarz w spokoju. Piszcie Państwo, jak to jest u Państwa w regionach. Pani Justyna pisze, ja jestem z Legnicy i u mnie niczego takiego nie ma. Kujawsko-pomorskie jest, ale nie na każdym cmentarzu. Pani Moniko, niech Pani dopisze, co tam sprzedawane jest przy tych cmentarzach, bo to jest też bardzo regionalne. Kiedyś dawno, dawno temu, kiedy prowadziłam taki cykl w Dzień Dobry T V N, to też właśnie zrobiłam cykl o tym, co w różnych regionach Polski sprzedaje się tylko i wyłącznie niemalże na okoliczność właśnie uroczystości Wszystkich Świętych przy cmentarzach. I nie tylko pańska skórka wystąpiła w tym materiale, ale również właśnie pisze pani Wioletta, w Krakowie miodki o różnym smaku to są tak zwane miodki tureckie. Bardzo to też jest ciekawa historia tych wszystkich nazw, bo nie do końca wiadomo, skąd pochodzą te słodycze. Pani Ania pisze, w Lubelskiem można było kupić kebaba, szczypki. Właśnie chyba te szczypki, Pani Aniu, były bardzo ciekawe. Szczypki to są tak, też taki rodzaj cukierków, które przypominają szczapki drewna, stąd ich nazwa szczypki, ale rzeczywiście te wszystkie nazwy i miodek turecki w Krakowie, i rury na przykład są w Poznaniu, w Poznaniu są rury, czyli takie ciastka piernikowe, piesku, piesku, tu jest na żywo. No niestety jakiś coś wyczuł, to jest brownie. To jest jego obowiązek, także przepraszam. W Poznaniu i w ogóle w Wielkopolsce tak zwane rury, czyli takie ciastka piernikowe o w kształcie dachówek, owiane też legendą. Nie będę tej legendy opowiadać, bo ona jest chyba lekko naciągana i taka dosyć nieprawdopodobna. Pani Monika pisze, obwarzanki, cukierki i lizaki z napisem love w każdej wielkości. No tak, albo takie kręcone lizaki, takie świderki.
Paweł Kwaśniewski. Do dziś receptura pańskiej skórki to pilnie strzeżona tajemnica. Żadne dziennikarskie śledztwo nie skończyło się sukcesem. Myślę, że tam jest po prostu cukier i troszkę barwnika i troszkę jakiegoś sztucznego aromatu. Nie spodziewałabym się więcej. Pani Irena, mieszkam na Podlasiu. Kiedyś na prawosławnych cmentarzach w pierwszą niedzielę po Wielkanocy spotykały się rodziny na grobach i wprost biesiadowali. Kilka lat wstecz byłam i już tych spotkań nie ma. Po święceniu, po wyświęceniu grobów wszyscy rozbiegli się do samochodów i odjechali. Dziękuję Pani Ireno bardzo za ten głos. Myślę, że tam na Podlasiu macie dużo więcej tradycji, chociażby tradycje tatarskie, jeśli ktoś z Państwa kiedykolwiek był właśnie w, podczas Święta Wszystkich Świętych w okolicach pierwszego listopada na grobach w tamtych rejonach, to może też nam opowie, zrelacjonuje, jak Tatarzy czczą swoich zmarłych, bo z tego co wiem, to właśnie przynoszą jedzenie, podobnie zresztą robią to Romowie. Wiele osób było oburzonych, że jak można zadać takie pytanie, że to nie na miejscu, że niczego przecież takiego nam nie potrzeba, że przychodzimy po to, żeby oddać cześć zmarłym, żeby zapalić tę świeczkę, świeczkę i rzeczywiście wprawić się w taki stan zadumy i refleksji. Ale z drugiej strony są te dzieci, zwłaszcza te małe, które często, no, też uważam, że należy je zabierać na cmentarze, bo to jest rodzaj pewnej edukacji, też jeśli tylko możemy, nie są zbyt maleńkie i nie jest za bardzo zimno, a w tym roku pogoda była przepiękna, to rzeczywiście to też jest taki spacer i odkrywanie wspólnej historii, chociażby teraz przypominam sobie, jak parę dni temu spacerowaliśmy po poznańskich cmentarzach na Górczynie, zwłaszcza, gdzie leżą powstańcy wielkopolscy i pra, pra, pradziadek, dobrze mówię? Nie, źle mówię. Pra, pradziadek Franka również tam leży, był powstańcem wielkopolskim i od tego powstańcy wielkopolscy mają taką specjalną tabliczkę, specjalnie jest oznaczony grób i od tego wywiązała się cała dyskusja z naszym Frankiem o powstaniu, o dziadku, o pradziadku, o tym, jak to było kiedyś i dlaczego to jest takie ważne. No i to, ten cmentarz jest takim miejscem, gdzie spotyka się sakrum i profanum, gdzie spotyka się życie ze śmiercią, bo przecież zmarli spotykają się z tymi, którzy żyją i którzy pamiętają. Pan Marek pisze, ilu Polaków, tyle opinii, wszystko, co nie jest zakazane, jest dozwolone. No pewnie, że tak. Chciałam tak trochę włożyć kij w mrowisko. Sama na cmentarzu raczej nie jadam, raczej nie karmię moich dzieci, ale bardzo mnie interesują te regionalizmy i te różne takie historie związane z jedzeniem cmentarnym, z jedzeniem odpustowym, one też niosą za sobą pewną prawdę o tym, co jadło się też kiedyś, no bo wiadomo, że to są tradycje i takie sposoby na zarobienie paru groszy przekazywane z pokolenia na pokolenie. Pani Kasia pisze, Pani Katarzyna, Pani Katarzyna powiedziała Pani przed chwilą, że piesek może szczekać, bo to jest jego obowiązek. Ja mieszkam w Anglii, tutaj psy nie szczekają, nie ujadają. Przeciwnie, cieszę się, że jak ktoś wchodzo, wchodzi do domu. No, nasz jest szczekliwy, bo jest tchórzem po prostu i yy, niestety jak tylko coś tam się poruszy yy, na zewnątrz, to, to szczeka, bo się boi. Pan Krzysztof. Pierwszy raz byłem na cmentarzu w Niemczech, mieszkam na prowincji, nie było nikogo, strasznie to wyglądało. No właśnie mówię o tym, panie Krzysztofie, że to jest dosyć przejmujące doświadczenie, kiedy jesteśmy za granicą i w okolicy Wszystkich Świętych, czy nawet w Dzień Zaduszny nie ma nikogo na cmentarzu, nie pali się żadna lampka, to jest dosyć takie dla nas Polaków jednak przedziwne doświadczenie. Przeczytam Państwu jeszcze może parę komentarzy tutaj w, przy poście zapowiadającym dzisiejszego live'a. Na przykład. U nas były stoiska z serami, kiełbaskami, popcornem i dmuchanymi balonami. Wyglądało to jak festyn, czyli jednak wygląda to, że, na to, że w różnych regionach Polski jednak są różne te zwyczaje. Jak byłam małym dzieckiem, pisze pani Joanna, zawsze na cmentarzu była herbata w termosie i kanapki. No właśnie o tym mówiłam, że to był ten bardzo, bardzo zimny, już pierwszy zimny, prawdziwie zimny, chłodny dzień w roku, kiedy, kiedy trzeba było wyciągnąć ten kożuch, kożuch i te relaksy. Nie rozumiem, jaki jest problem, jak ktoś czuje potrzebę, to czemu ma nie jeść na cmentarzu? Mnie to nie przeszkadza, ani palący, ani pijący, czy jedzący, ani gadający, czy śmiejący się. Każdy ma inne potrzeby i wspomnienia. Bardzo taki mi-, miły, tolerancyjny post. Dziękuję bardzo pani Joanno za ten post. Co to ma w ogóle wspólnego ze zdrowym i świadomym jedzeniem? Clickbait dla uwagi jest gorszy niż ukryta chemia w produktach. No, tego postu akurat nie rozumiem. Uważam, że wiąże się to z naszą tradycją, o której wielokrotnie też mówię i o której staram się informować samą siebie, uczyć się tego, ale też uczyć pozostałych, pamiętać o tym.
Ja bym na przykład zjadł na cmentarzu kebaba, ktoś pisze, i rzeczywiście w, w wielu postach od Państwa przewijały się te kiełbaski i te kebaby przy cmentarzu, to już chyba troszeczkę przesada. To też jest w, oczywiście um, pytanie, czy to, to je, ta konsumpcja odbywa się na cmentarzu, czy już poza cmentarzem, kiedy groby są już odwiedzone, światła zapalone i nagle człowieka łapie głód. I wtedy ta konsumpcja może odbywała się poza cmentarzem, ale rzeczywiście dla wielu osób widok, widok grillowanych czy zapach grillowanych kiełbasek przy, i tych zapalonych zniczy może być dosyć dziwnie. Pani Mariola, Centrum Katowic, misie ze śmietaną, żelki i inne słodkie cuda. Kolejka była jak po chleb w P R L-u. No proszę bardzo, czyli jednak te potrzeby głodny, głodnych odwiedzających cmentarze zostały też zaspokojone. Jeszcze raz pytanie do Państwa, jak to jest w różnych regionach w Polsce, gdzie, gdzie rzeczywiście sprzedawane są miodki tureckie, gdzie obwarzanki, gdzie pańska skórka, to już mówiłam w Warszawie, miodek turecki, taki rodzaj też cukierka, bodajże z bakaliami. Proszę mnie poprawić, jeśli ktoś z Państwa tutaj jest z nami z Krakowa. Rury poznańskie, czyli takie ciasto piernikowe, zarówno sauté bez żadnych dodatków, jak i w formie takiego właściwie można powiedzieć piernika, ale mniej korzennego, z pokolorowanego na różne sposoby. Są grzybki, są serduszka, są różne kształty tych, tych tak zwanych rur. Pan Marek pisze, kiedyś by odwiedzić groby, trzeba było pokonać wiele kilometrów. Po podróży każdy był głodny, no to jest jasne. Stąd i zapotrzebowanie, a na sam cmentarz chyba nikt z kiełbasą nie wchodzi. No tak, tak, Panie Marku, dziękuję bardzo za ten, za ten post. Oczywiście bardzo często jedziemy, bardzo, bardzo długo. A proszę zwrócić uwagę, że pierwszego listopada nie wszystkie e, przybytki kulinarne, nie wszystkie restauracje czy bary są czynne. Pani Ewa pisze, mieszkam w Krakowie od dwudziestu sześciu lat i od kilku lat sama po wizycie przy grobach chętnie zjadam waflowe misie z fantastycznym, słodkim kremem z Wadowic. Ograniczam się i jadam tylko pierwszego listopada. P S. Stoiska są pełne kolorowych słodyczy, typowych dla tych świąt. Dziękuję Pani Ewo za ten, za ten, za ten post, za ten komentarz. Słodki miś raz do roku po wizycie na, na cmentarzu jeszcze nikomu nie zaszkodził. I gdyby Pani jeszcze mogła napisać, jaki to jest krem, czy to jest jakiś taki właśnie krem budyniowy, czy to jest krem bardziej bita śmietana. Proszę, proszę nam koniecznie napisać. Pan Krzysztof, z tego co pamiętam, to zawsze stał stragan ze słodyczami, kartofelki, marcepany, lizaki, wszystko jak na odpuście, a jestem z Gliwic. No proszę bardzo, czyli coraz więcej głosów, że jednak przy tym cmentarzu musi być również nie tylko coś dla ducha, ale też coś dla ciała. Pani Anna Maria, Rybnik Śląsk, nigdy nie było niczego poza zniczami, a od kilku lat są słodycze, miśki, żelki jak na odpuście. Zupełnie to nie pasuje. No właśnie, a te dzieci wtedy ciągną i chcą y, oczywiście, żebyśmy my rodzice, czy my dziadkowie, czy my rodzina y, kupili żelka, czy lizaka, y, czy inną słodycz. Powiedzmy sobie szczerze, to trochę nam dorosłym ratuje życie, bo dzieci są znudzone takimi wizytami na cmentarzu, no bo ileż można łazić, ileż można grabić, ileż można myć, ileż można zapalać. One są najczęściej najbardziej zainteresowane zapalaniem świeczek. Pani Maria, dobry wieczór, świętokrzyskie, obwarzanki, trzy rodzaje. Och, niech Pani Maria koniecznie napisze, bardzo proszę, co to znaczy, że trzy rodzaje obwarzanków. No i rurki z kremem, no tutaj to już grubiutko, naprawdę, w Świętokrzyskiem, że rurki z kremem są sprzedawane przy cmentarzach. Pani Małgorzata. Mnie jako dziecko zawsze szokowało, kiedy Romowie na grobach zmarłych pili alkohol, jedli kiełbasę, rozstawiali talerze na pomnikach. Jestem z Warszawy, z Ursusa. No, co tradycja, co um, grupa etniczna, no to i obyczaje za tym idą, więc trudno im to odmówić. Co nas może szokować, im może być w smak i odwrotnie, więc to na tym polega ogólnie pojęta tolerancja i no, takie spojrzenie z, z przyjaźnią na drugiego człowieka, więc jeśli człowiek głodny i ma takie tradycje, no to czemu ma na tym grobie nie zjeść, skoro tak robi się właśnie w, w tej grupie od wieków. Pan Karol, w Poznaniu się je golonki na cmentarzu. O, panie Karolu, to niech pan napisze, gdzie ta, na tę goloneczkę można na cmentarzu w Poznaniu skoczyć, bo tego to nigdy w życiu nie widziałam, a na poznańskich cmentarzach jestem od dwudziestu pięciu lat co roku, albo i częściej. Dobrze. Co my tutaj jeszcze mamy? Z tego co pamiętam, zawsze stał stragan ze słodyczami. Aha, to pan Krzysztof ładnie bardzo napisał, więc mogę powiedzieć, że jest tych tradycji, jak widać, bardzo, bardzo dużo.
Pan, pani Dominika, przed cmentarzem w Wiewcu, niedaleko Radomska, na stoisku można było kupić chleb, ciasto z mąki gryczanej. Nigdzie indziej tego nie spotkałam. Miało to swoją nazwę, której niestety nie pamiętam. Hmm, to bardzo ciekawe. Czyli był to rodzaj chleba, czy może to była taka babka gryczana, jeśli można to tak nazwać, czyli na pewno była e, przepyszna i bardzo zdrowa, jak można sądzić, no bo gryka jako pseudozboże jest niezwykle zdrowym produktem, więc tutaj akurat ten taki nurt fit czy zdrowotności w Radomsku, jak widać, jest kultywowany od lat. No dobrze, pańska skórka, miodki tureckie. Nikt z Krakowa niestety do nas nie napisał o tym miodku tureckim. Też bardzo ciekawe, skąd pochodzi nazwa, czy może po prostu z tego, że on był pełen bakali, a wiadomo, jak, że kuchnia turecka słynie właśnie z najróżniejszych bakali, także Turcja jest ogromnym producentem chociażby suszonych moreli. I może to było podobne swoim kształtem do chałwy, albo może nawet, może jest kształtem czy konsystencją podobne do chałwy czy innego tureckiego przysmaku i dlatego może nazywa się miodkiem tureckim, a to, co daje bardzo szybko energię, było bardzo pożądane wtedy, kiedy na dworze było zimno i trzeba było na tych cmentarzach jakoś przeżyć. Jeśli Państwo macie jeszcze jakieś wspomnienia z dzieciństwa, jeszcze jakieś swoje regionalne przysmaki, które są, czy były i będą sprzedawane przy cmentarzach w całej Polsce, to czekam na te uwagi, na te komentarze z niecierpliwością i z ciekawością. A tymczasem życzę Państwu wspaniałego wieczoru i do zobaczenia, do usłyszenia, mam nadzieję, za tydzień.